Przedstawiamy młot udarowy G S H pięć C E Professional.
Hier sehen Sie den Schlaghammer G S H fünf C E Professional. Er bietet die höchste Abtragsleistung seiner Klasse.
Urządzenie oferuje najwyższą wydajność usuwania urobku w swojej klasie.
Mit seinen dreizehn Joule Schlagstärke ist der G S H fünf C E Professional der stärkste Schlaghammer seiner Klasse.
Dzięki wysokiej mocy pojedynczego udaru trzynaście dżuli, młot G S H pięć C E Professional jest najmocniejszym urządzeniem w swojej klasie.
Mit der Vibrationsdämpfung Bosch Vibration Control arbeiten Sie nun mit bis zu vierzig Prozent weniger Vibration.
System Bosch Vibration Control umożliwia obniżenie drgań narzędzia nawet o czterdzieści procent. Dzięki wytrzymałej konstrukcji oraz jakości wykonania Bosch, na którą składają się na przykład metalowa obudowa, młot G S H pięć C E Professional odznacza się długą żywotnością także przy bardzo wymagających zadaniach.
Dank der robusten Bauweise und Bosch-Qualität, wie zum Beispiel dem Metallgehäuse hier, garantiert der G S H fünf C E Professional auch bei härtestem Einsatz eine lange Lebensdauer.
Niezwykła moc przy drganiach niższych o czterdzieści procent.
Unschlagbar stark bei bis zu vierzig Prozent weniger Vibrationen.
Taki właśnie jest młot udarowy G S H pięć C E Professional.
Das ist der G S H fünf C E Professional.